Na pierwszym roku studiów każdy chce być kardiochirurgiem, ewentualnie neurochirurgiem. Później przychodzą te konkretne zajęcia, konkretne procedury. Człowiek tutaj weryfikuje, że faktycznie nie tylko trzeba przeszczepiać serce, żeby faktycznie mieć poczucie tego ratowania ludzkiego życia.
Partnerem podcastu jest portal hippojobs.pl. Poznaj możliwości medycznego rynku pracy i podążaj śladami Hipokratesa.
Dzień dobry, Bartosz Mrugacz, Kulisy Pracy Medyków. Witamy w kolejnym odcinku. A dzisiaj naszym gościem jest Joanna Aszkiełowicz, ginekolog. Cześć, Asia.
Witam, witam.
Kobieta ginekolog to chyba nie jest zawód marzeń z dzieciństwa. Jak to się stało, że jesteś ginekologiem? Kim chciałaś być, jak byłaś dzieckiem?
Znaczy dla mnie akurat jest to marzenie z dzieciństwa.
Naprawdę?
Tak, myślę, że tutaj duży wpływ na mój wybór drogi życiowej miała moja mama, lekarka.
Mhm.
Zawsze mówiła, że są zawody, w których zarabia się pieniądze, a są zawody, które same w sobie, tak jak medycyna, są po prostu sensem życia. I tutaj po tych wszystkich latach pracy nie ukrywam, że jest w tym dużo naprawdę racji.
Mhm.
Nawet jak człowiek jest zmęczony po dyżurach, po długiej i ciężkiej pracy, to ma taką świadomość, że to, co robi, to jednak jest coś wartościowego i czyni troszeczkę świat wokół nas lepszym.
Mhm.
Też, tak jak wspomniałam, moja mama jest lekarzem, anestezjologiem, więc jest wyspecjalizowana konkretnie w stanach nagłych, w przypadku reagowania, w przypadku nagłego zatrzymania krążenia.
Mhm.
I kiedy tylko tak występowały takie przypadki, na przykład na ulicy, w kościele, czy nawet jak jechaliśmy na wakacje, no to zawsze się zatrzymywała, udzielała tej pomocy, a ja jako taka malutka dziewczynka siedziałam na tym siedzeniu malucha, wyglądałam przez okno i tutaj no, miałam takie poczucie, że moja mama jest taką bohaterką, która tutaj naprawdę tutaj ratuje świat.
Mhm. To rzeczywiście niesamowita historia. No, moi rodzice też są lekarzami, ale ja sobie nie przypominam takich sytuacji z dzieciństwa przynajmniej, nie?
Mhm. Mhm.
Że coś się działo i były takie sytuacje. Może to i dobrze, ale...
Myślę, że to też kwestia chyba specjalizacji, prawda, bo w pewnym momencie, bo nie ukrywam, że no, często do tych na przykład omdleń dochodziło w kościele, no to my już z mamą nawet chodziłyśmy, że tak powiem, zestawem do intubacji.
Mhm. Mhm.
Ja nawet, no to moja mama na początku się opierała, no ale skoro, że tak powiem, była konieczność tutaj wykorzystania, to nawet ja tutaj namawiałam mamę, mamo, czy weźmiemy tutaj rurki, więc, że tak powiem, mama na początku może trochę żartowała, ale że się przydały, no to tak.
Mhm. Mhm. Okej, czyli ty jako dziecko chciałaś być lekarzem, bawiłaś się w lekarza i w końcu...
Tak. No to troszeczkę, teraz jak to wypowiedziałam na głos, to troszeczkę nawet brzmi, jakbym życzyła, żeby te nagłe zatrzymania krążenia występowały w kościele, ale naprawdę bardzo, bardzo mama mi tym imponowała, że faktycznie to Oglądanie jej pracy i to też jak ona się przestawiała z takiego trybu.
Mhm. Mhm.
Moja mama jest bardzo taką ciepłą osobą, taką troszeczkę bujającą w obłokach, a w momencie, w którym właśnie następowały takie nagłe sytuacje, to momentalnie się przestawiała na tryb zadaniowy i to też było dla mnie takie niesamowite, że była tak skupiona, no może właśnie dlatego, że w innych sytuacjach życiowych nie widziałam ją na takim, właśnie w takim tutaj trybie działania, ale naprawdę jeszcze przecież dla dziecka też te wszystkie takie zabiegi ratujące, tutaj reanimacja czy intubacja, no też były takie no niesamowite.
Mhm. Mhm. Mhm.
No teraz powiedzmy jestem bardziej z tym obyta, wiem, jakie są następne kroki, co człowiek powinien zrobić, ale no wtedy to naprawdę robiło na mnie takie wrażenie.
Mhm. A powiedz, czyli tak, całe liceum byłaś skupiona na przedmiotach związanych z medycyną i zawsze to było to coś, co cię interesowało, no bo rozumiem, że te takie spektakularne sytuacje, no to tak, to one mogą pobudzać wyobraźnię dziecka i też motywować do pójścia w tym kierunku, ale nie oszukujmy się, droga do zawodu lekarza to nie jest taka krótka droga i wymaga nauki w wielu takich często żmudnych dziedzinach.
To znaczy... Mhm. Tak, w dzieciństwie. Mhm. Mhm.
Czy zawsze interesowała cię ta biologia, chemia, fizyka?
Oczywiście masz tutaj zupełną rację. Ja trochę zażartowałam, bo tak powiedziałeś, że tej decyzji nie podejmuje się tutaj w dzieciństwie, więc tak w sumie właśnie takie początki tutaj, takie zaszczepienia tego pomysłu były w dzieciństwie, ale później umiłowanie nauki.
Mhm.
Zawsze bardzo lubiłam się uczyć i też w tych takich kierunkach właśnie biologicznych, chemicznych, genetyka, po prostu no, przepadłam.
Mhm.
Było to coś, co autentycznie sprawiało mi przyjemność. I no wiem, że może troszeczkę zabrzmi to nietypowo, bo takie osoby raczej się nazywa tutaj kujonami, wyzywa tutaj, wskazuje palcem, natomiast mi to w ogóle całe życie nie przeszkadzało.
Mhm.
Bardzo lubiłam się uczyć i akurat w tym kierunku, no to już, że tak powiem, dokładając tutaj jakieś właśnie aspiracje, marzenia, to wszystko się po prostu, że tak powiem, skupiło na tym, że już wybór tego profilu biologiczno-chemicznego, matura, studia, już tak wszystko się potoczyło.
Mhm. A poza zainteresowaniem medycyną, czy masz jakieś konkretne pasje, które realizowałaś w młodości?
Taniec jazzowy. To przyznam, że tak w pewnym momencie nawet zastanawiałam się, czy tutaj nie pójść w stronę aktorstwa i tańca.
Mhm.
Ale jednak medycyna. Jednak tak zawsze jako hobby.
Przeważył rozsądek.
Rozsądek, tak, nie ukrywam, że jednak to jak przemyślałam, że oczywiście jako hobby jak najbardziej, a dwóch rzeczy też nie umiałam tak do końca pogodzić.
Mhm.
Jeszcze przez całe studia tańczyłam w zespole jazzowym, ale no, same studia w sumie były bardzo wymagające.
Mhm.
No i tutaj już w momencie, w którym zaczęły się takie bardziej ambitne projekty, no nie miałam możliwości po prostu, no doba ma 24 godziny i nie jestem w stanie codziennie tam na przykład uczestniczyć w takich warsztatach teatralnych, ale no przyznam, że czasami, czy na przykład podczas takich cięższych niektórych kierunków, przedmiotów, no to już byłam blisko tak jedną nogą, żeby tutaj, żeby może zrobić coś takiego bardziej szalonego.
Mhm. Żeby zrezygnować? Mhm. No tak, no to jesteś chodzącym dowodem na to, że z jednej strony lekarze to nie są tylko ludzie o jakiejś jednej twarzy, tylko masz różne zainteresowania, no ale z drugiej strony też, że chyba nie da się czegoś robić na pół gwizdka, prawda? Że to poświęcenie w 100% jest kluczowe.
Nie, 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 to tak, to zdecydowanie się zgadzam, że no zwłaszcza w medycynie tutaj nie mamy kwestii właśnie zainteresowania, tylko jeśli już konkretnie pracujemy nad tym, żeby jednak mamy w rękach ludzkie życie, no to nie może to być na pół gwizdka.
Mhm.
To rzeczywiście nawet teraz, kiedy pracuję jako lekarz, mam dużo zainteresowań dookoła, no ale jakby medycyna jest tym priorytetem, na który poświęcam swój czas. Jeśli wykonam wszystko to, co mam zaplanowane, to wtedy, że tak powiem, zostaje czas tutaj na przyjemności.
Mhm. A powiedz, no tak, bo pochodzisz z rodziny medycznej, można tak powiedzieć.
Bardzo. <laughs>
No to jest taka klasyczna historia, prawda?
Tak.
Rodzice lekarze, dziadkowie lekarze, to ja też zostanę lekarzem. Natomiast czy ty rzeczywiście czułaś presję ze strony swoich rodziców? No bo rozumiem, że ta inspiracja na pewno była, tak?
Nie.
Ale czy to była presja? Czy może wręcz rodzice ci odradzali ci medycynę? Jakie były te relacje? No bo mi się wydaje, że wiele, wielu, wielu młodych ludzi myślących o medycynie, czy pochodzących z takich rodzin, mierzą się z takim wyzwaniem.
U mnie akurat było tak, że bardzo była zaszczepiana ta właśnie pozytywy pójście na medycynę.
Hmm.
Natomiast na przykład moja babcia była bardzo przeciwna mojej ginekologii i to, że tak powiem, uważała, że jest to dziedzina bardzo trudna, ciężka, fizycznie, psychicznie obciążająca. I bardzo się tutaj upierała, żebym wybrała jakąś inną drogę. No, nie będę tutaj mówiła, że typowo dla kobiety, czy właśnie pod postacią okulistyki, czy dermatologii, ale po prostu nie aż tak bardzo obciążającej może psychicznie, jeśli chodzi o takie cięższe przypadki.
Mhm. No właśnie, bo kobieta ginekolog to oczywiście jest bardzo, bardzo wiele wspaniałych ginekolożek. Natomiast cały czas chyba jest taki stereotyp mężczyzny ginekologa, prawda?
Tak, i też jak przyszłam do pracy, no to nie ukrywam, że jakby to spojrzenie, no, jestem kobietą też niezbudowaną tutaj bardzo, że tak powiem, bardzo rozbudowaną, ale też ma to swoje pewne plusy.
Mhm.
Są niektóre zabiegi, przy których wręcz duże gabaryty ręki przeszkadzają, kiedy na przykład trzeba ręcznie wydobyć łożysko.
Moje małe ręce mają tutaj większe pole manewru i, że tak powiem, są łatwiejsze do wykorzystania.
Mhm.
Więc też wydaje mi się, że ginekologia jest tak obszerną dziedziną, bo też jak tutaj wspominałeś, no zajmuje się niepłodnością, że każdy znajdzie tutaj, każdy, też dlatego między innymi wybrałam ginekologię z tego względu, że można się naprawdę wąsko wyspecjalizować w tym, co konkretnie w tym, w czym ja mam najlepsze predyspozycje i w czym uważam, że tutaj będę po prostu najlepiej mogła wykorzystać swoje umiejętności.
Mhm. No dobrze, a cofając się trochę w czasie do początku twoich studiów, to czy to było rzeczywiście tak, że od początku chciałaś iść na konkretną specjalizację?
No,
Jak człowiek myśli na pierwszym roku studiów medycznych?
na pierwszym roku studiów każdy chce być kardiochirurgiem, ewentualnie neurochirurgiem. No to się nie oszukujmy, to myślę, że 50% mojego roku wyszło z takiego założenia, ale no później przychodzą te konkretne zajęcia, konkretne procedury.
Mhm.
No i człowiek tutaj weryfikuje, że faktycznie nie tylko trzeba przeszczepiać serce, żeby faktycznie mieć poczucie tego ratowania ludzkiego życia, że faktycznie jest duży zasób chorób, duży tutaj pole do popisu i możliwości pomocy i niekoniecznie takie bardzo spektakularne zabiegi nie muszą być wykonywane przez wszystkich.
Mhm. Mhm. Ale z czego to wynika? Właśnie ta chęć bycia takim zabiegowcem, tak?
Myślę, że no nie chcę tutaj...
To jest realnie ciekawe, czy właśnie, bo to już powtarza się, ja też słyszałem to wielokrotnie, że na początku ten entuzjazm, ta chęć właśnie bycia takim lekarzem z taką misją, z takim wykonywania trudnych zabiegów, najtrudniejszych, bycia na pierwszych stronach gazet, tak? Udało się zrobić jakąś bardzo skomplikowaną operację, że to rzeczywiście dominuje w tych ludziach, którzy idą na medycynę.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ale później sam zabieg neurochirurgiczny, jak student przychodzi na taką procedurę i widzi, że tak naprawdę godzinę zajmuje otwarcie dopiero czaszki, gdzie dalsze procedury, które potrafią i 7, i 8 godzin trwać, jednak to troszeczkę weryfikuje nasze, że tak powiem tutaj, podejście do medycyny.
Mhm. Mhm.
Ja też byłam bardziej przygotowana na takie szybsze reakcje, tak jak mówiłam o mojej mamie, że to człowiek upadł, reanimacja, człowiek wstaje, a tutaj znowu 10 godzin operacji.
Mhm.
I wydaje mi się, że też każdy weryfikuje po prostu swoje umiejętności, to właśnie co go interesuje i, że tak powiem, też czas, który jest w stanie na to przeznaczyć.
Mhm.
Też nie wszyscy są uzdolnieni manualnie.
No.
Ja wiedziałam, że zawsze chcę coś robić związanego właśnie tutaj z takimi precyzyjnymi zabiegami, ale są osoby, które mimo to, że są bardzo mądre, bardzo intelektualnie rozwinięte, takich predyspozycji nie mają i nie ma w tym niczego złego. Po prostu są specjalizacje, w których te predyspozycje nie wymagają.
A czy miałabyś jakąś radę dla osoby, która, nie wiem, ma 10, 11, 12 lat, która właśnie myśli o tej medycynie, no i chce się tam dostać? Czy są jakieś rzeczy, na które ty byś zwróciła uwagę, na których trzeba by się specjalnie skupić, żeby spełnić to swoje marzenie o studiowaniu medycyny?
Przede wszystkim bardzo bym się trzymała tych swoich priorytetów, czyli wydaje mi się, że teraz, tak jak powiedziałeś, dwunastolatek myślący o medycynie, mam wrażenie, że teraz bardziej na czasie jest chęć zostania youtuberem, czy pójście na taką właśnie, że tak powiem, w stronę, w której nie trzeba się uczyć. Jeśli chodzi o zostanie lekarzem, no tutaj nie ma krótszej drogi. Na pewno trzeba będzie się dużo uczyć. Pytanie, czy to się lubi, czy to komuś sprawia przyjemność. Ja, tak jak powiedziałam, zawsze lubiłam się uczyć. Uważam, że ta wiedza, którą przyswoimy, na zawsze już zostanie z nami, więc jest to tylko taki plus, to jest samorozwój.
Czyli nie, trzeba lubić się uczyć i tego...
Trzeba lubić i to robić. Że też jak człowiek podzieli to swoje całe życie i tak sobie tak naprawdę pomyśli, że podstawówka, liceum, no studia to jest naprawdę wiele lat tutaj ciężkiej pracy, ale po skończeniu specjalizacji czy po skończeniu studiów ma się 25 lat i to całe, czyli ma się przed sobą kolejne te 50-60, które może wyglądać tak, jak my tego chcemy, więc w mojej ocenie warto poświęcić te swoje najmłodsze lata po prostu na naukę, bo to tylko procentuje. To, żeby później być po prostu w tym miejscu, w którym się chce być i robić to, co się lubi.
A tak z twojego punktu widzenia, no bo to trochę czasu minęło od kiedy byłaś w podstawówce, w gimnazjum. Myślisz, że dzisiejsi nastolatkowie mają większy dostęp do informacji, taki właśnie z zakresu medycyny, no biologii, chemii?
Tak, i uważam, że to jest bardzo dobra sprawa, ponieważ mówi się, że tak naprawdę, ja mam wrażenie, że w moich czasach trzeba było bardziej przyswajać te informacje, natomiast w obecnych czasach uczymy się zarządzać informacją, czyli są pewne parametry, które kiedyś ja bym musiała znać na pamięć, ale po co, skoro jest telefon, jest książka. Nie mówię tutaj w przypadku operacji na przykład, żeby sobie otwierać książkę czy atlas do anatomii i szukać, jak wygląda dana struktura, ale w przypadku dawkowania leków, jakichś tutaj ograniczeń, w ciągu 10 sekund jestem w stanie uzyskać te informacje, więc w mojej ocenie, chociaż mam wrażenie, że na studiach dalej jednak, no, zwłaszcza w Polsce, jest takie przyzwyczajenie do wymagania, żeby uczeń się nauczył wszystkiego i wiedział to na pamięć, ale W mojej osobistej ocenie wydaje mi się, że wykorzystanie informacji i wiedza, gdzie ją mogę w bardzo szybkim czasie uzyskać, jest wystarczająca, żeby tutaj być dobrym lekarzem.
Czyli jednak ta dodatkowa umiejętność, nie tylko umiejętność nauczenia się, ale również odpowiedniego zweryfikowania, wyszukania tych informacji.
Tak. Tak. Dokładnie, dokładnie. Zwłaszcza, że teraz publikacje naukowe pojawiają się naprawdę w ciągu paru miesięcy, obalając poprzednie teorie. Nawet wydaje mi się, że zwłaszcza niepłodności, w którą się teraz obecnie zajmuję, to niewiele mamy takich książek o niepłodności, ponieważ jest to tak szybko, dynamicznie rozwijająca się dziedzina, że to właściwie człowiek musi wiedzieć, gdzie szukać informacji, czy w PubMedzie, czy po prostu które publikacje mają sprawdzone źródła i w których warto te informacje przyswoić.
Wspomniałaś tutaj odrobinę o polskim systemie edukacji medycznej i o tym być może zasugerowałaś, że jest odrobinę przestarzały, nieaktualny, niedopasowany do dzisiejszych czasów.
Za chwilę mi się dostaje <laughs> od mojej alma mater.
Nie, ale <laughs> nie, no myślę, że to jest taka ogólna opinia, że nie jest to idealnie zoptymalizowane środowisko, system. A powiedz, czy masz jakieś doświadczenia, porównanie z innymi krajami?
Właśnie przez pewien czas studiowałam razem z mężem w Mediolanie i bardzo nas zaskoczyło to takie inne podejście do studenta i ta próba skupienia się na tym, żeby on zrozumiał istotę choroby, niż właściwie tak naprawdę wyłapywanie błędów, żeby tak naprawdę udowodnić mu, że czegoś nie rozumie. Polskie egzaminy wspominam tak bardzo szczegółowo, przepytywanie z podpisów pod jakimiś wykresami, pod zdaniami, które zostały uwzględnione w najnowszym wydaniu książki, nie z ubiegłego roku. Natomiast egzamin na przykład z laryngologii we Włoszech zaskoczył mnie tym, że pani profesor usiadła i powiedziała, że ma zatkane ucho. I my właściwie musieliśmy zebrać wywiad, powiedzieć, jakie badania zbierzemy. Ona wtedy pokazywała na przykład, a badanie słuchu wygląda tak, a tu i to właściwie do dzisiaj wydaje mi się, że bardzo dużo pamiętam czy z laryngologii, czy z okulistyki, które były właśnie prowadzone w taki sposób, że ja musiałam myśleć i właściwie szukać tej diagnozy, niż skupiać się na jakimś zaburzeniu genetycznym występującym u 50 osób na świecie, na Dominikanie, no, które może kiedyś się tutaj, że tak powiem, pokazać.
Ciekawa praca na case'ach.
Troszeczkę tak.
A studenci we Włoszech, a w Polsce, czy to jest inna grupa studentów, czy ci ludzie mniej więcej kierują się podobnymi motywacjami, idąc na medycynę, czy jakie były różnice?
Wydaje mi się, że przez to, że było tam takie Nauczyciele akademiccy byli bardziej otwarci na tego studenta, to też była inna relacja. Można było zadawać pytania. Przede wszystkim byłam bardzo zdziwiona, że pan profesor przychodzi, przedstawia się. Już akurat we Włoszech też jest się na per panie, per pani.
Mhm.
Nie jest to taki system anglosaski, ale wciąż podał swojego maila. Można było tam kierować pytania. Można było przerywać w trakcie wykładu. Jak ja sobie pomyślę, że gdzieś tam na biochemii miałabym nawet, nie wiem, zgłosić, że mam zawał serca i muszę opuścić tę salę, no to po prostu już wolałam paść tam między ławkami, niż, że tak powiem, tutaj rozłościć prowadzącego.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że to no, wspominam jednak ten okres studiów jako tak bardzo ukierunkowany na tym, żeby znać swoje miejsce. Natomiast we Włoszech był ten taki system partnerski, że my chcemy tobie przekazać wiedzę. My chcemy, żebyś ty właśnie się czegoś nauczył. Jak czegoś nie rozumiesz, pytaj, my tu jesteśmy dla ciebie.
Mhm.
Troszeczkę właśnie bardziej na tej zasadzie.
Okej, no myślę, że też na polskich uczelniach może nastąpić taka pewna zmiana pokoleniowa, nawet nie w sensie wykładowców, ale to młode pokolenie, generacja Z, która wchodzi na rynek pracy, ale też no, na rynek edukacyjny, no siłą rzeczy wywiera pewną presję i myślę, że to właśnie w takim bardziej partnerskim kierunku będzie podążać.
No to też. <laughs> Mhm.
No medycyna jest bardzo poważnym zagadnieniem i poważnym tematem. No to jest ciekawe, że właśnie Włosi potrafią to <laughs> zrobić w taki może sposób nie luźny, ale w taki bardziej przystępny, tak? No dobrze, byłaś we Włoszech, to dlaczego wróciłaś z Włoch tak naprawdę? Nie chciałaś zostać? Co, napiłaś się za dużo espresso?
<laughs> Nie, naprawdę zastanawiałam się przez ten moment, ale jak już poszłam na ginekologię, zajęłam się niepłodnością, to, że tak powiem, już te takie pomysły emigracyjne mi tutaj troszeczkę przeszły.
<laughs> Za dużo pizzy? Mhm. Mhm. Mhm.
Poza tym na wakacje zawsze są loty, zawsze można się tutaj udać. Jeśli chodzi o kwestię poziomu medycyny, to uważam, że tutaj nie mamy sobie absolutnie nic do zarzucenia.
Mhm.
Tak jak kiedyś mi się wydawało, bo jeszcze byłam na praktykach w Londynie i tam jak na oddziale ginekologii padło pytanie, czy chcemy zobaczyć USG i czy wiemy, czym jest USG, no to się tak poczułam troszeczkę, że tak powiem, jak człowiek gorszego sortu, że no jednak jesteśmy krajem rozwiniętym i tutaj naprawdę też również, nawet jak porównam ten szpital w Londynie, uważam, że tutaj nie mamy sobie wiele do zarzucenia.
Mhm. Mhm. Okej, czyli takie wyjazdy to rozwijają bardziej pod kątem organizacji tego wszystkiego, czy nie wiem, podejścia mentalnego do tematu, ale niekoniecznie to jest jakiś skok cywilizacyjny, jeżeli chodzi o sprzęt, o procedury.
Jedynie, jeśli mogę powiedzieć naprawdę jedną rzecz, którą mam bardzo do zarzucenia tutaj w polskiej służbie zdrowia, czy ochronie zdrowia, przepraszam, jest to brak znieczulenia zewnątrzoponowego, bo to uważam, że to akurat jeśli to weźmiemy tutaj ten aspekt, no to to jest duży przeskok.
Mhm.
To nie mogę wybaczyć, że w naszym kraju jest to naprawdę taki utrudniony po prostu dostęp.
Okej. Mhm. No dobrze, a powiedz, kiedy tak naprawdę padła ta decyzja na specjalizację z ginekologii? Czy to się zadziało właśnie na drugim roku, trzecim, czy już na samej końcówce?
Dzieciństwo. <laughs> Jak zwykle dzieciństwo.
<laughs> Dzieciństwo?
Jak zwykle dzieciństwo.
Dzieciństwo, naprawdę?
I nawet powiem Ci, że pod kątem właśnie leczenia niepłodności, z tego względu, że wśród mojej rodziny było dużo takich par zmagających się z niepłodnością i zawsze czułam, że to jest taki ciężki temat. Tak jak te osoby przychodziły do korytarza, ściągały płaszcz czy buty, a do dużego pokoju zawsze zabierały takie coś niewidzialnego, taki ciężar, o którym się, nie powiem, że to temat tabu, no bo jednak rodzina lekarska, no to rozmawiało się o tym, ale nawet jak nie było poruszanego tego tematu niepłodności, to że jest to taki ciężar wiszący po prostu gdzieś tam w powietrzu i bardzo długo myślałam o tym, że chciałabym się zajmować czymś w tym kierunku, że właśnie jednak zdjąć troszeczkę takiego właśnie, żeby zdjąć ten ciężar z tych osób, że jednak to jest właśnie...
Mhm. Mhm.
I oczywiście tutaj zaczynamy od dziecięcej fantazji, no bo to, co ja mogę sobie wyobrażać na dywaniku, mając 6 lat, to jedno.
Mhm.
Natomiast na studiach bardzo spodobało mi się to takie możliwość holistycznego podejścia do pacjenta, że pacjent przychodzi do mnie z problemem, jestem w stanie go zbadać, zrobić USG, a później zoperować tak naprawdę.
Mhm.
I mam możliwość weryfikacji tych swoich rozpoznań. No nie ukrywam też pomyłek diagnostycznych, no bo jak człowiek tutaj wszystko robi we własnym zakresie, to też zdarzają się niespodzianki.
Mhm.
Zresztą w medycynie wydaje mi się, że im więcej tych lat się przepracuje, to już naprawdę człowiek ma wrażenie, że...
Mhm. Ale to nie we wszystkich specjalizacjach jest tak, że rzeczywiście od początku do końca prowadzisz pacjenta i bierzesz tę odpowiedzialność pełną za...
Znaczy, jeśli porównasz sobie badanie ultrasonograficzne i operację, no to wydaje mi się, że w większości jednak czy pediatra, lekarz rodziny w przypadku stwierdzenia jakiegoś na przykład guza w brzuchu, no wyślę na USG do radiologa, na operację już wyślę do chirurga.
Mhm. Okej. Mhm.
Znowu nie mówię, że tutaj dlatego ginekologia jest taka najcudowniejsza na świecie. Mi się po prostu podobało to, że mam te wszystkie możliwości diagnostyczne tutaj.
Mhm.
No może jestem troszeczkę nadaktywna, lubię wszystko zrobić tutaj sama i stąd po prostu ten pomysł.
Nie, to jest logiczne, to jest logiczne. No, chcesz wziąć odpowiedzialność pełną za rozwiązanie problemu tego pacjenta, nie?
Tak. Tak. Ale właśnie później pojawia się jeszcze ta odpowiedzialność. To człowiek, że tak powiem, chciał tutaj sam wszystko wykonać, a ta odpowiedzialność to dopiero się myśli o niej już tak na końcu studiów, że to nie jest tylko właśnie tutaj biały fartuszek, stetoskop zarzucony na szyję, tylko jednak ta duża odpowiedzialność i
Mhm. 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 Asia, no myślę, że powiedzieć o tobie, że wiesz, czego chcesz w życiu, to <laughs> jest nawet za mało. Natomiast no, nie miałaś nigdy żadnych wątpliwości na etapie studiów, czy na etapie właśnie robienia specjalizacji, czy dyżurów?
dyżurów. Dyżurów.
Czy na pewno ta medycyna to jest to, co chcę robić? Czy na pewno ta ginekologia to jest to, co chcę robić?
Znaczy na pewno na dyżurach. Nie chcę znowu tutaj mówić, że na ginekologii są najbardziej ciężkie dyżury. Natomiast jeśli chodzi o poziom stresu w przypadku wykrwawiającej się pacjentki, zanikającego tętna płodu, to naprawdę te sekundy po prostu na podejmowanie decyzji, podawanie lekarstw, otwarcie brzucha, gdzie tak naprawdę nawet wydaje mi się, że w chirurgii są to krótsze chwile do podjęcia decyzji.
Mhm.
I to naprawdę jak człowiek otarł się o tutaj na jedną, drugą prawie śmierć pacjentki, to też nie mówimy o starszych onkologicznych pacjentkach, mówimy o 25-latkach, które sobie przyjdą do porodu, a kończą praktycznie tutaj z wycięciem macicy przy krwotoku okołoporodowym. To i przy takim nadmiarze stresu, jak człowiek siedzi na tej kałuży później po prostu krwi, no to się zastanawia, czy tu na pewno, że może jednak zrobiłby coś innego, że naprawdę po prostu, że jest to bardzo obciążające.
Mhm. Mhm. Czyli już na etapie, jak zetknęłaś się z tymi no, trudnymi sytuacjami.
Tak. Tak, tak.
A jak uda...
Wcześniej raczej byłam zdecydowana.
Mhm.
Naprawdę wiem, że chyba chciałbyś, żebym powiedziała tutaj o właśnie wątpliwościach, ale raczej naprawdę byłam zdeterminowana na medycynę.
Nie, nie. Mhm. Nie no, to są duże wątpliwości, to o czym mówisz.
Poza tym zawsze wiedziałam, że mogę skończyć i nawet zacząć coś innego, ale wydaje mi się, że ten zapał mi nie opadał.
Mhm. Czy było coś, co ci się w ogóle nie podobało, na przykład na studiach medycznych, co cię nudziło?
Oczywiście, myślę, że właśnie 90% innych specjalizacji typu patomorfologia. Oczywiście, jeśli ktoś lubi być skupiony, czy nawet mój mąż radiolog, ja gdybym miała pracować w takich warunkach, no to bym już 10 razy po prostu usnęła, wyszła z siebie, no ale Mój mąż taki jest, ma takie po prostu tutaj predyspozycje i dlatego to jest piękne w medycynie.
Mhm. Mhm.
Też uważam, że jeśli ktoś nie jest do końca pewien, to jeszcze może znaleźć tę swoją ścieżkę. Ja akurat po prostu trafiłeś na osobę taką, że tak powiem, zdeterminowaną, medycyna, ginekologia, ale dużo u mnie osób jeszcze podejmowało te decyzje tak naprawdę po zakończeniu studiów, po napisaniu egzaminu specjalizacyjnego, przepraszam, lekarskiego egzaminu końcowego i właściwie tuż przed złożeniem papierów.
Mhm.
Niektórzy nawet mieli w dwóch egzemplarzach, na przykład mój kolega z kardiologią, ginekologią, a że akurat żona pokazała dodatni test ciążowy i spojrzała na niego złowrogim spojrzeniem, no to poszedł na kardiologię, żeby tutaj tych dyżurów i zabiegów było troszeczkę mniej.
Mhm. Okej.
Więc uważam, że medycyna jest naprawdę tak szerokim tutaj polem, że jeśli lubi się po prostu biologię, ma się zainteresowanie człowiekiem, to znajdzie się swoją specjalizację.
Mhm.
Nawet jeśli, tak jak mówiłam o tych zdolnościach manualnych, naprawdę nie jest to konieczne. Są specjalizacje, przy których nie jest to konieczne i nie ma w tym nic gorszego. W tym, że nie każdy ma zostać tym kardiochirurgiem, naprawdę nie ma nic uwłaczającego.
Asiu, dziękuję Ci bardzo za przyjęcie zaproszenia do naszego podcastu.
Dziękuję również.
Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.
Partnerem podcastu jest portal hippojobs.pl. Poznaj możliwości medycznego rynku pracy i podążaj śladami Hipokratesa.